Witaj na podcaście na temat ciała, emocji i terapii. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym opowiedzieć o temacie emocji w ciele. A dokładniej zacząć od takiego pytania, czy emocje mają kształt? To pytanie fascynuje mnie od wielu, wielu lat. Co nadaje kształt naszemu ciału? I z jednej strony mówi się o genach, to, że zresztą bardzo często jesteśmy bardzo podobni do swoich rodziców, do swoich matek i ojców w swym wyglądzie, swej strukturze ciała, w ustawieniu ciała, w swych krzywiznach, w swych prostościach i tak dalej. Z jednej strony można tutaj poruszyć temat D N A, tego, co zostaje nam przekazane na poziomie genów, czyli to dziedziczenie na poziomie genów, ale z drugiej strony bardzo często pojawia się dziedziczenie społeczne. Czyli w dzieciństwie bardzo często naśladujemy naszych opiekunów, naszych rodziców. Naśladujemy ich w ruchach, w gestach, w słowach, w sposobie mówienia, w sposobie ruchu, zachowania. I te powtarzalne wzorce zachowań, w sposobie chodu, ruchu wpływają na jakby to, jak się kształtuje nasze ciało, jak się kształtuje struktura naszego ciała. I oczywiście też przyjmujemy tematy emocjonalne od rodziców, opiekunów. No bo jeśli rodzic jest w danym stanie emocjonalnym, do pewnego roku życia my przejmujemy ten stan emocjonalny i wpływamy też, inaczej stan emocjonalny rodziców wpływa na nasz stan emocjonalny, naszych opiekunów. Jest to niezwykle istotne. I podobnie jest zresztą w relacjach partnerskich, że mówi się o tym, że twarze partnerów po iluś tam latach relacji razem zaczynają się do siebie upodabniać. Są bardzo podobne do siebie. Jedna z teorii mówi o tym, że te twarze są podobne do siebie przez to, że w relacji przeżywa się podobne, te same emocje. A na naszej twarzy mięśnie mimiczne, czyli mięśnie wyrazowe, te, poprzez które wyrażają się nasze emocje, kształtują wyraz naszej twarzy. Dlatego no, jest to taka teoria, która mówi o tym, dlaczego twarze osób w relacji upodabniają się do siebie. No i tu w ogóle duża ciekawostka, no bo um, nasze mięśnie mimiczne um, są niezwykle ważne w temacie um, wyrażania emocji. I bardzo często, gdy my chcemy stłumić jakieś emocje, nie chcemy wyrazić jakiejś emocji, nie chcemy pokazać tych emocji na zewnątrz, bo może też nie chcemy ich poczuć, Bardzo często generuje to duże napięcia na poziomie mięśni twarzy. Można to nazwać, że to napięcie generuje zakwasy, tak w cudzysłowie. I z tych, z tych napięć nadmiernych, które są wynikiem niewyrażonych emocji, bardzo często powstają przedwczesne zmarszczki. Powstają oczywiście też różne napięcia na poziomie twarzy, ale to już temat na osobną rozmowę. Więc jeśli wracamy do tego początku, jeśli my naśladujemy te, te ruchy, wzorce ruchowe, chodu, a także sposób siedzenia, no siedzimy zazwyczaj w <laughs> dzieciństwie na tych samych kanapach, fotelach, krzesłach i tak dalej, to wpływa na, nasze, na naszą strukturę. Ale niezwykle istotnym elementem będzie tutaj stan emocjonalny, bo stan emocjonalny będzie wpływał na ułożenie naszego ciała. Bo w, w, jest wiele badań na ten temat. Jest Amy Cuddy z Harvardu, która ma jedno z najpopularniejszych wystąpień na konferencji TED, która mówi o wpływie pozycji siły i słabości na układ hormonalny, a w konsekwencji na nasz stan psychoemocjonalny. I ona określa taką grupę pozycji siły. Czyli najprościej mówiąc, to są takie pozycje, postawy ciała, pozycje ciała, które w, zajmują jak najwięcej przestrzeni. Taka bardzo mocna, klasyczna to będzie stanięcie w, w, troszkę w rozkroku, wyciągnięcie rąk e, mocno na boki. Albo położenie dłoń na biodrach, e, łokcie idą na zewnątrz, czy jak siedzimy na kanapie, mocno się rozkładamy w takiej pozycji, w której chcemy zająć jak najwięcej przestrzeni. Nasze ciało jest otwarte, klatka piersiowa jest otwarta, jesteśmy wyciągnięci. I w takiej pozycji, postawie ciała, pozycji ciała, po dwóch minutach zmienia się układ hormonalny. Testosteron, który dodaje pewności siebie, podskakuje o około dwadzieścia procent, a kortyzol, czyli ten znany hormon stresu, opada około dwadzieścia pięć procent. Czyli wystarczą dwie minuty przyjęcia takiej mm, silnej postawy ciała mm, po to, żeby zmienić układ hormonalny, który wpłynie na nasz stan psychoemocjonalny, czyli to, jak będziemy się czuć. I podobnie to działa, ale też w drugą stronę. Czyli mamy tak zwane pozycje słabości. To będą pozycje, w których zajmujemy jak najmniej przestrzeni, czyli jesteśmy skuleni, zakładamy ręce splecione na siebie, krzyżujemy nogi, ogółem kulimy się. Taka bardzo charakterystyczna postawa osób, które czekają na rozmowę kwalifikacyjną czy na egzamin. I tu się okazuje, że dzieje się coś zupełnie przeciwnego do pozycji siły, czyli po około dwóch minutach testosteron niestety opada około dziesięć procent, a kortyzol, hormon stresu, podskakuje o piętnaście procent. Czyli tracimy pewność siebie i wzrasta nam odczucie stresu.
Jakie to niezwykle ważne, żeby mieć tą wiedzę i praktycznie ją wykorzystywać, wspierać się też poprzez ciało w trudnych też sytuacjach emocjonalnych. I z jednej strony tutaj chcę powiedzieć o tym, że tu nie chodzi o ucieczkę od trudnych emocji, tylko zauważenie, w jaki sposób możemy się wesprzeć w trudnych sytuacjach, na przykład w wystąpieniach publicznych, w trakcie egzaminu, w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej i tak dalej, czy w innych jakichś sytuacjach, które są w jakiś sposób dla nas stresowe. Z jednej strony warto popracować głębiej z źródłem tego, z czym to się to kojarzy, z jakimiś historiami, które jest to, że tak powiem w cudzysłowie podpięte, ale też poprzez ciało możemy się wspomóc. Możemy pomóc sobie lepiej wystąpić, możemy pomóc sobie w trudnych momentach, bo oczywiście to będzie dawało nam pewne zasoby, jeśli wykorzystamy pozycję siły, czy utratę zasobów, jeśli wykorzystamy pozycję słabości. Bo nasza postawa wpływa na nasz stan emocjonalny, więc będzie też wpływała na nasz stan naszych myśli, czyli jakie myśli będą się generować. I w tych pozycjach, w których nasze ciało jest bardziej otwarte, mamy ten stan emocjonalny z tymi emocjami, które są bardziej z, związane z zaspokojeniem naszych potrzeb i mamy bardziej te myśli, które wspierają nasze życie. A w sytuacjach, w których nasze ciało jest zamknięte, skulone, bardzo często dzieje się coś innego. Więc mamy tu możliwość pracy, tak zwanej z pracy od dołu do góry, czyli poprzez ciało wpływamy na stan emocjonalny, w konsekwencji wpływamy na, na stan myśli. Czyli idziemy od ciała do głowy, można tak powiedzieć, do umysłu w cudzysłowie. I oczywiście to działa też w drugą stronę, że poprzez pracę z mentalną, poprzez pracę z myślami możemy wpłynąć na nasz stan emocjonalny, który wpłynie na postawę naszego ciała. Jak to ciało będzie po prostu <laughs> się zachowywać, jak ono będzie wyglądać na poziomie postawy. I mamy tą, temat związany z pozycją siły. Ja jeszcze mam takie rozróżnienie pozycja a postawa ciała. Pozycja to jest coś, co ja mogę przyjąć, czyli ja mogę teraz przyjąć pozycję siły, mogę się wyciągnąć, wyprostować, stanąć szerzej, rozłożyć ręce, roz, rozłożyć się na kanapie i to będzie pozycja, którą mogę na chwilę przyjąć. Postawa ciała natomiast to jest coś, co jest ze mną, jeśli ja sobie stanę neutralnie, nie będę się jakoś specjalnie ustawiał, to będzie moja postawa ciała, nie pozycja. To jest takie moje rozróżnienie na to, co jest związane z chwilą obecną, czyli pozycję mogę w każdym momencie zmienić, a postawę, czyli naturalnym postawę mojego ciała w, w danym momencie. I oczywiście różne wydarzenia w życiu kształtują tą postawę.
To, co jest związane z genami, to jest, co jest związane z różnymi urazami naszego ciała, kontuzjami, złamaniami i tak dalej. To, co jest związane z użytkowaniem naszego ciała, czyli funkcją, to co robię z ciałem na co dzień, czy siedzę tylko całymi dniami, czy może też uprawiam jakieś konkretne sporty, a może uprawiam też jakąś specyficzną pracę, gdzie jestem na przykład ciągle w rotacji, skręcony w jedną stronę. Więc to wszystko, jeśli jest permanentnie powtarzane, będzie wpływało na to, jak postawa ciała będzie wyglądała. Ale też, i tutaj ten temat bardzo, bardzo mnie ciekawi, to jakie emocje doświadczam, będzie wpływało także na pozycję, a w konsekwencji na postawę ciała. Bo jeśli jestem w, w, w jakimś stanie emocjonalnym i jeśli jestem na przykład z takim, powiedzmy, przygnębieniem, potocznie mówiąc zdołowaniem, to raczej nie będzie to związane z otwartą pozycją ciała. Jeśli chcesz sobie wyobrazić kogoś, kto jest przygnębiony, zdołowany, jest w stanie depresyjnym, to raczej będzie to związane z pozycją ciała skuloną, jeśli tu mówimy o skrajnych sytuacjach, bardzo silnych emocjach, ale nie pozycją raczej otwartą, bo na siłę to ta pozycja może być na chwilę i to jest to na przykład znane u osób z, z show biznesu, gdzie, gdzie na zdjęciach, na filmach wyglądają z zadowoleni, zadowoleni, z otwartymi pozycjami ciała, ale jeśli przyjrzymy im się na dłużej w życiu też prywatnym, co nas zazwyczaj nie mamy do tego dostępu, to tam bywa różnie z tym, z tą postawą, jak dana osoba wygląda, bo widzimy tylko jakiś urywek życia danej osoby. Więc warto zwrócić uwagę też, że różne te stany emocjonalne będą mieć też różne konkretne wzorce strukturalne. I o tych wzorcach sporo mówił Alexander Lowen w swoich książkach w, związanych z psychoterapią poprzez ciało, analizą bioenergetyczną. Też jest sporo książek, które o tym mówi. Dużo jest też, wywodzi się z medycyny chińskiej, związane z różnymi punktami akupresurowymi. I pewne są też, jest też bardzo wiele badań na ten temat, gdzie czujemy swoje ciało przy różnych stanach emocjonalnych. I w internecie znajdziemy sporo takich jakichś też grafik z tym związanych. Dużą ciekawostką jest to, że gdy jesteśmy w stanie depresyjnym, jest to związane z nieczuciem ciała, czyli odcinam się od bodźców ciała, nie czuję swojego ciała, czyli moje ciało, można powiedzieć, jest zamrożone. Jest brak czucia ciała. Czasem jest nawet brak czucia granicy, gdzie ja się kończę, gdzie jest moje ciało. Natomiast w skrajnym drugim przeciwieństwem będzie stan szczęścia, w którym jest czuciem całego ciała, czuciem przepływu w ciele, o którym tak wiele mówi wiele różnych metod bardziej wschodnich, gdzie celem jest przywrócenie przepływu życia w ciele.
związane na przykład z, z chińską, z chińskim systemem, gdzie mówi się o przepływie chi, gdzie w pranie, jeśli chodzi o przepływ prany w hinduizmie, i tego będzie oczywiście jeszcze wiele, wiele w różnych systemach, czy to na przykład przepływów terapii czaszkowo-krzyżowej i tak dalej, i tak dalej. Więc różne te wzorce mogą mieć różny kształt, bo w różnych tych sytuacjach trudnych dla nas emocjonalnie nasze ciało się napina. Sytuacje trudne emocjonalnie nie będą związane z rozluźnieniem ciała. Jeśli wyobrazisz sobie teraz, przypomnisz sobie swój najgorszy posiłek, jaki jadłeś, a może chociaż z ostatniego tygodnia, najgorszy posiłek albo miesiąca, który jadłeś. I poczuj, poczuj ten smak, poczuj ten zapach, to naj, najprawdopodobniej twoje ciało już się teraz kurczy, się napina, skręca się w jakiś sposób. Jeśli natomiast przypomnisz teraz sobie najwspanialsze twoje wakacje, wspomnienie najwspanialszych twoich wakacji, tego stanu przyjemnego na urlopie, może gdzieś w słońcu, może gdzieś nawet na plaży, gdziekolwiek to było, gdzieś pewnie w naturze, tak przypuszczam, zgaduję, to zwróć uwagę, co się teraz dzieje w, na poziomie twojego ciała. Jeśli przypominasz sobie te przyjemne wspomnienia, przyjemne doświadczenia, raczej twoje ciało się rozluźnia, jest bardziej otwarte. Twoja postawa ciała jest bardziej otwarta. Jesteś raczej bardziej w tej pozycji siły niż w tej pozycji słabości, o której mówi Amy Cuddy. I te różne nasze doświadczenia życiowe, tych trudnych jakichś na przykład doświadczeń stresowych czy traumatycznych, powoduje, że te napięcia stresowe, które powstają w danym momencie, często utykają, utykają w ciele. I te napięcia generują poprzez, poprzez ten skurcz pewnego rodzaju, ściśnięcie tych mięśni, pewne wzorce strukturalne, które powodują, że nie mamy tej równowagi strukturalnej, czyli nie mamy tego przepływu, który jest tak ważny i istotny dla zdrowia, o którym się mówi, w którym nie funkcjonujemy w polu grawitacji prawidłowo, w którym używanie naszego ciała jest problematyczne, jest ciężkie, jest związane z napięciami, dolegliwościami, zmęczeniem, czyli stanie nie jest darmową czynnością, a powinna być. Powinniśmy stać i nie powinno to nas kosztować dużo energii. Jednak jeśli nasza struktura nie jest w równowadze, a bardzo często nie jest, w wyniku różnych rzeczy, w wyniku różnych doświadczeń stresowych, traumatycznych w naszym życiu, ale także poprzez zbyt małą ilość ruchu, nasz tryb, który często w społeczeństwie jest bardziej siedzącym trybem, który ma oczywiście swoje konsekwencje, będzie też na to wpływało. Więc ja chcę Cię zaprosić do tego też, żeby zwracać uwagę na swoje ciało i uczucia, które płyną z ciała, bo zwróć uwagę, że uczucia, czyli są one uczucia, czyli czujemy ciało po to, żeby po- poczuć uczucia, czyli emocje, nasz stan emocjonalny. One są związane z ciałem. Jeśli ja zacznę rozwijać swoją świadomość ciała, zacznę zwracać uwagę na swoje ciało, to w konsekwencji też pojawią się emocje. I mogą się różne emocje pojawić. I to mogą być te emocje, które są bardziej te uważane za przyjemne, związane z zaspokojonymi potrzebami, ale też mogą być to te emocje, które są mniej przyjemne, związane z niezaspokojonymi potrzebami. I możemy z nimi pracować, robiąc to powoli, delikatnie, małymi krokami, bo gdy pojawi się bardzo silne, emo- silne emocje, uczucie, które nie jest przyjemne, może być przytłaczające i może prowadzić do odcięcia. Odcięcia czucia tego e, ciała i tej emocji poprzez zamrożenie, które bardzo często ma miejsce. I bardzo często napięcia, które są związane z jakimś utknięciem emocjonalnym, nierozwiązaną sytuacją emocjonalną, stresową, traumatyczną, na, może nastąpić ich uwolnienie tych napięć, czyli też tych emocji, poprzez terapię. W szczególności jest to, jest to terapia doświadczalna, która uwzględnia ciało, ale też może nastąpić w, pod wpływem jakichś technik manualnych, czy to w formie masażu, w szczególności jeśli są to jakieś techniki powięziowe, terapii manualnej, fizjoterapii, akupunktury i tak dalej, i tak dalej. I z racji tego, że także pracuję z ciałem, wykonuję sesję integracji strukturalnej, czyli terapii, jednej z pierwszych terapii powięziowych, w którym równoważę strukturę ciała, która olbrzymi ma wpływ nie tylko na to, że czujemy się lepiej w ciele, bardziej swobodnie, ale przede wszystkim, i uważam to za jedną z największych wartości, że czujemy się lepiej psychoemocjonalnie. Czyli z jednej strony mogę powiedzieć, że integracja strukturalna jest o tym, żeby zrównoważyć strukturę ciała, żeby lepiej się czuć w swoim ciele, lepiej funkcjonować w polu grawitacji, mieć lepsze zakresy ruchu. W konsekwencji, w efekcie ubocznym, że tak powiem, pozbyć się bólu i napięć ciała, ale z innej strony, co, co jest niesamowite i co naprawdę jest miło obserwować na przestrzeni wielu lat zajmując się tym, że to wpływa bardzo mocno na stan psychoemocjonalny. Że nagle mamy dostęp do, większy dostęp do siebie, bo rozwija się także świadomość ciała. Puszczają różne napięcia, puszczają często w tle różne emocje. Czasem naprawdę te emocje się pojawiają w trakcie sesji, że po, potrafi się pojawić jakaś emocja, czy to smutek, czy to radość, czy jakaś inna.
Ale to, co jest dla mnie też czymś, co na początku mnie jeszcze zaskakiwało, teraz absolutnie nie, że te osoby, które wróciły do mnie, żeby powtórzyć cały cykl integracji strukturalnej, bo zazwyczaj taki cykl robimy raz i robimy sobie odświeżenia w postaci kilku spotkań, bo taki cykl składa się z dziesięciu bądź dwunastu spotkań, zazwyczaj co tydzień, co dwa, to te osoby, które zdecydowały się powtórzyć cały ten cykl, jako główny powód podały to, żeby lepiej się poczuć psychoemocjonalnie. Bo były na przykład po jakimś trudnym doświadczeniu w swoim życiu albo w jakimś trudnym momencie swojego życia, po jakiejś stracie, po jakiejś stresowej czy traumatycznej sytuacji. I praca z ciałem, i tu wspomniałem integrację strukturalną, ale to może być oczywiście inna forma świadomej pracy z ciałem. Metoda Feldenkraisa, to może być joga, to mogą być zupełnie inne ćwiczenia, to może być qigong. Tego jest naprawdę dużo. Możecie zerknąć na różne metody na stronie świadomość myślnik ciała kropka p l bez polskich znaków. To strona Festiwalu Świadomej Pracy z Ciałem, który organizuję w Gdańsku. Kolejna edycja będzie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, już dziesiąta. Więc jeśli temat Cię interesuje, zachęcam już do zarezerwowania sobie terminu na ten czas. Więc my poprzez ciało możemy pomóc sobie też w trudnych sytuacjach, po sytuacjach traumatycznych, stresowych i popracować właśnie od tego dołu do góry. I idealnie jest, jak to jest zintegrowane, czyli na przykład i pracujemy z jednym z drugim, czyli tymi metodami terapii, psychoterapii, terapii traumy, które uwzględniają też ciało, jak na przykład I F S, którego jestem no, olbrzymim fanem, bo także się tym zajmuję, a zajmuję się tym z tego względu, że jestem olbrzymim tego fanem, bo widzę, jaką dużą wartość daje ta metoda, ile ona pozwala zmienić w życiu, jak ona potrafi pracować, że uwzględniamy tam właśnie to ciało, ale zarazem też uwzględniamy umysł, więc bardzo, bardzo polecam. Ale jeszcze też wracając do napięć, że często napięcia, które mamy w ciele, mają też funkcję ochronną, że są one pewnego rodzaju pancerzem ochronnym do tego, żebyśmy nie czuli czegoś nieprzyjemnego, jakichś nieprzyjemnych emocji. Więc tworzymy taką tarczę ochronną przez to, żeby, po to, żeby jakieś nieprzyjemne doświadczenia nie mogły się do środka do nas dostać, czyli jakieś nieprzyjemności. Ale w konsekwencji też, mając tą tarczę ochronną, mamy też utrudnione czucie przyjemności. Więc warto też zwrócić na to uwagę. No i oczywiście, gdy mamy taką tarczę ochronną, to też działa to w dwie strony, że trudniej jest czemuś też wydostać się na zewnątrz, różnym emocjom się przejawić, uzewnętrznić, nawiązać relacje z drugim człowiekiem. Bardzo często osoba, która ma taką mocną tarczę ochronną, taki swój mocny pan-, pancerz ochronny poprzez napięcia, staje się mało czytelna dla innych osób. Nie do końca wiemy, czego możemy się po tej osobie spodziewać, jak się zachować, jak ona się zachowa.
Więc w, w, w jakiś sposób może to utrudniać relacje, komunikację. Więc warto też i nad tym tematem się pochylić. Ja bardzo chcę Cię zachęcić też tym odcinkiem do tego, żeby zainteresować się różnymi metodami świadomej pracy z ciałem, żeby zacząć się rozwijać czucie swojego ciała, kontakt ze swoim ciałem, aby zacząć się, się ruszać w jakiejkolwiek formie będzie to dla ciebie, będzie to dla ciebie po prostu przyjazne. Czyli mówię tu o świadomej pracy z ciałem, bo są też różne formy pracy z ciałem, które mogą wzmacniać nasze napięcia. Czyli jeśli ja sobie pójdę na siłownię i będę budował z, w, swój, można powiedzieć też pancerz mięśniowy poprzez duże napięcia, będę kształtował formę swojego ciała, to raczej będzie coś, co nie da mi dostępu do, do, do siebie, do swoich emocji, do kontaktu ze sobą. Więc mam na myśli świadomą pracę z cia- świadomą pracę z ciałem, czyli uważną pracę z ciałem. Czyli takim, w którym ja się skupiam na tym, co robię, mam kontakt z tym, co robię, jestem tego świadom. Czyli nie robię coś bez kontaktu tego, co robię, bez tej świadomości tego, co robię, tylko właśnie chcę rozwijać tą świadomość. Czyli to będą różne uważne formy praktyki z ciałem. Czyli to będzie ta joga bardziej związana z uważnością, czuciem tego, co robię, a nie bardziej dynamiczna. Czym bardziej dynamiczne to będzie, tym zazwyczaj jest to utrudniające nam czucie, utrudniające świadomy kontakt z tym, co się dzieje, w szczególności na początku takiej drogi. Choć w szczególności, ale nie tylko i wyłącznie, bo znam też osoby, które teoretycznie interesują się świadomym pracą z ciałem od wielu, wielu lat, ale wybierają te bardzo dynamiczne formy, w których jest utrudniony kontakt z tym tak naprawdę i bardzo często ma to formę ucieczki. Ucieczki od emocji, wejście w trans, wejście w odmienny trochę stan świadomości, po to, żeby nie czuć nieprzyjemnych emocji, a nie wcale, żeby właśnie się rozwijać i kontaktować z tym, co gdzieś zostało zablokowane. Więc warto też zwrócić na to uwagę, na to powszechne zjawisko unikania, które ma miejsce w świecie rozwoju osobistego i też duchowego. O tym też nagrałem jeden z odcinków, bardzo polecam odsłuchanie, jeśli jeszcze go nie słuchałeś, nie słuchałaś. Więc zachęcam w szczególności do tych spokojnych, uważnych, w szczególności na początku form. Aczkolwiek może być to różnie, bo jeśli jesteś z bardzo dużą ilością, powiedzmy to energii, że nie jesteś w stanie wykonywać czegoś powoli i uważnie, to może być dla ciebie dużym wyzwaniem, żeby zrobić coś powoli i uważnie. Więc możesz też skorzystać z bardziej mm, takich form, które dają możliwość rozładowania tego wysokiego ładunku, który jest, w bezpiecznych warunkach, ale też z uważnością.
Czyli cały czas z kontaktem z tym, co się dzieje. To też jest możliwe w bardziej, w bardziej dynamiczny sposób, ale on wymaga więcej, powiedziałbym to, wysiłku, żeby utrzymać tą uwagę. Bardzo polecam Ci w takim wypadku ćwiczenia T R E, w szczególności na początku skorzystanie z opieki providera, który wesprze Cię w tym, żeby nauczyć się tego i wykonywać to samodzielnie. Bo w same ćwiczenia są niezwykle proste. Ich nie musimy się uczyć. One są banalnie proste. Ale to, czego się uczymy na warsztatach T R E, na sesjach indywidualnych T R E, to nauki, w cudzysłowie powiem, zarządzania tym procesem, procesem. Czyli na ile ja mogę w tym procesie właśnie być świadomy tego, co robię. Czyli mieć kontakt z tym, co robię i to będzie kluczem. I to jest to, co z racji tego, że też prowadzę warsztaty T R E i sesje indywidualne T R E, na co najwięcej zwracam uwagi. Bo ćwiczenia są banalnie proste, ich można powiedzieć, że nie musimy się uczyć, bo one są po prostu tak proste, że jak je poznamy, to od razu możemy je wykonywać. Natomiast zarządzanie tym procesem, byciem obecnym w tym doświadczeniu już wymaga trochę wsparcia i pewnego rodzaju, powiedzmy to, wysiłku, zaangażowania, może to będzie lepsze słowo, w to, żeby mieć ten kontakt z tym ciałem. Więc bardzo polecam, jeśli masz dużo energii, słowo medytacja kojarzy ci się z napięciem i jest ci daleko do tego, żeby praktykować medytację, coś uważnego, relaksację, to warto by było to rozładować, ale też warto by było z tym popracować głębiej. Dlaczego tak jest? Na poziomie różnych przekonań, przysiąg, doświadczeń, które są w twoim życiu, coś, co uniemożliwia ci wejście w ten bardziej delikatny, uważny stan. Bardzo często mamy wygnaną potrzebę odpoczynku, zwolnienia, wyciszenia, bo może się to wiązać z różnymi trudnymi wspomnieniami. Można z tym popracować w bezpiecznym, delikatny sposób. Bardzo Ci dziękuję. Jeśli ten podcast wniósł coś dobrego dla Twojego życia, to będę Ci bardzo wdzięczny za udostępnienia, polubienie tego podcastu, subskrypcję. Możesz go ocenić, jeśli słuchasz go na Spotify'u. Zapraszam Cię też na mojego Facebooka, Instagrama. Tam także inne materiały znajdziesz, które publikuję. Na dziś to tyle. Dziękuję Ci. Dobrego dnia. Do usłyszenia.